Gdy nadchodzi czas wigilijny. Rosła, tak rosła z całych sił, by dorosnąć i wyglądać dostojnie na czas Bożego Narodzenia. Na świat leśny spadła miękka, biała kołderka śnieżnych gwiazdek i otuliła wszystko dookoła. Było jeszcze ciemno i przytulnie wśród innych drzew, gdy została ścięta. Związana parcianym sznurkiem, tak że jej zielone ramiona przylegały do pnia ciasno i zwarcie. Przestraszona została ułożona wśród innych choinek, które też bały się, co stanie się dalej. Wszystkie drzewka w przyczepie samochodu zaczęły pachnieć intensywnie. Nikt nie wiedział, czy to ze strachu, czy z wielkiego oczekiwania, w jakim domu spędzą te święta. Boże Narodzenie było wydarzeniem, na które czekała każda z nich, ale nie każdej było pisane tego dostąpić. Rozpakowano je na wielkim placu, gdzie przychodzili różni ludzie i wskazując na wybraną, płacili i zabierali ją do swojego domu. Nadszedł czas Wigilii. Nasze drzewko wciąż pozostawało na placu, gdzie wśród iskrzącego śniegu przechadzali się kupujący. Choinka stała w skupieniu, strosząc swoje gałązki, by wyglądały bardziej okazale niż w rzeczywistości. I przyszedł chłopiec o błękitnym spojrzeniu. Stanął przy choince i przyglądał jej się w skupieniu. Uśmiechnęli się do siebie porozumiewawczo. Starała się zapachnieć jak tylko umiała najpiękniej całym lasem, z którego wyrosła. Tatusiu, zawołał, kupmy tę, jest taka piękna. Podszedł ojciec i powiedział, hmm, ależ jest taka mizerna. Mama prosiła, abyśmy kupili wyrośnięte i gęste drzewko. Dlaczego tę właśnie wybrałeś? Zapytał. Bo ta spełnia marzenia wigilijne, odparł chłopiec po krótkim namyśle. No dobrze, więc kupimy tę, która ci się podoba, stwierdził ojciec. Choinka została zabrana do domu. Szybko wstawiono ją w stojak z misą, ale nikt nie pamiętał, by nalać wody. Była spragniona, ale w domu panował taki ruch i pośpiech. Stała więc pośrodku pokoju, przygotowując się na nieznane. Do tej pory znała jedynie święta w lesie. Nie wiedziała, jak wyglądają one u ludzi. Największe poruszenie panowało w kuchni. Dochodziły stamtąd zapach ryb, cynamonu, jabłek, przypraw korzennych i bakali. Jedyny zapach, jaki rozpoznawała, to grzybowy, tak intensywny w tym domu.
Do pokoju wniesiono zakurzone kartony ze strychu. W pudełkach były kolorowe ozdoby. Chłopiec ukląkł nad nimi i sapiąc zaczął rozplątywać barwny łańcuch z krepy. Przybiegła mała dziewczynka, niosąc papierowe aniołki. Zawieś je wysoko, poprosiła brata. Zawieś je tam, gdzie ja nie dosięgam. Dobrze, zgodził się życzliwie, ale najpierw muszą być lampki i łańcuch, a potem możemy zawiesić ozdoby. Usiadła więc cierpliwie na podłodze i czekała, aż brat rozsupła sznur kolorowych oczek. Czy święty Mikołaj przyjdzie tej nocy, by zostawić prezenty? Zapytała. Ależ oczywiście. Dzwoneczki jego sań już słychać za oknem, powiedział chłopiec. Mała pobiegła pospiesznie do okna. Dotknęła rozpalonym policzkiem szyby, na której mróz wymalował wzory, które tylko dzieci umieją zapamiętać, nawet gdy dorastają. O, pierwsza gwiazdka! Wykrzyknęła. Musimy się spieszyć z wieczerzą. Mamo, mamo, już jest na niebie! Pobiegła do kuchni. Chłopiec zawieszał starannie kolejne ozdoby wyciągane z pudełek. Były tam zeszłoroczne pierniki w kolorowej posypce, sztuczne rajskie jabłuszka, bombki malowane w serduszka i czerwone kokardki uszyte z sukienki babci. Na samym dnie znalazł elfy o skrzydłach z doklejanymi piórami ze starej poduszki. Pamiętał, co mówiła mu mama, że to są dobre duchy nocy wigilijnej i trzeba je zawiesić najniżej, bo harcują po choince. Odszukał też papierowe precelki, które robił na lekcji plastyki, i bałwanki z masy solnej, które były już niestety bez guziczków na brzuchu. Zawiesił wszystkie ozdoby. Drzewko wyglądało imponująco. Została tylko złota gwiazda na sam czubek. Chłopiec przysunął taboret i osadził ją na szczycie drzewka. Przyglądał się jej w skupieniu i zachwycie. Jesteś taka piękna, powiedział. Na pewno już teraz będziesz umiała spełniać marzenia wigilijne. Nie trzeba być wcale pięknym, wyszeptała choinka. Wystarczy jedynie mieć moc i wiarę, którą tak często wam, ludziom, trudno odnaleźć w sobie.
Wieczerza była bardzo uroczysta. Do stołu, do stołu zasiedli wszyscy domownicy, rodzice, dzieci, babcia z dziadkiem. Składali sobie życzenia, dzieląc się między sobą kruchym opłatkiem. Ojciec zapytał żartobliwie syna: to jakie życzenie ma spełniać nasza magiczna choinka w tę noc? Proszę, abyśmy byli szczęśliwi, odparł chłopiec bez wahania i uśmiechnął się do wszystkich. Tego wieczoru wszyscy usnęli szybko, zmęczeni pracowitym dniem. Zasnęła i choinka w blasku kominka, słysząc jeszcze w oddali dźwięk małych dzwoneczków u sań. Obudził ją dopiero nad ranem tupot bosych stóp na schodach i szelest rozwijanych prezentów. Mamo, tato, święty Mikołaj tu był! Przekrzykiwały się radośnie dzieci. Po podłodze rozsypały się zabawki i nowa lalka, i samochód na baterię, pluszowa poduszka i czekoladowe gwiazdki. Śmiechom nie było końca i nikt już nie wiedział, czy to ogień kominka takich rozgrzewał, czy też radość upominków sprawianych najbliższym. Święta minęły tak szybko, tak niepostrzeżenie, jak wszystko w życiu, co dzieje się spontanicznie i serdecznie. Czasem nie myślimy nawet, że każde święta niosące ze sobą bliskość są niepowtarzalne, jedyne. Choinka pomyślała: odchodzę, gubiąc swoje igliwie, które układało się na podłodze w niezrozumiałe wzory. Odchodząc jednak miała wrażenie, że wniosła do tego domu tak wiele ciepła i magię, która daje nadzieję, że marzenia się spełniają. Bo spełnienie nie jest kwestią posiadania wyjątkowej choinki, ale naszej własnej wiary, którą nosimy w sobie. A każde odejście jest mądrością, a nie stratą. Mądrość zaś jest sztuką przeżywania zarówno sukcesów, jak i porażek. Czas świąt pozwala nabierać pewności, że to, co w życiu osiągamy, jest ważne. Nie ponaglajmy więc marzeń. Niech się sączą powoli, niech układają się w naszych duszach mięciutko, jak płatki śniegu w tę noc wigilijną.